Co to się dzisiaj działo na rynku? Co to kino pod Baranami znowu wymyśliło?
Tak, co my to znów wyrabiamy? Graliśmy w ping-ponga. Trochę było wietrznie, trochę się nie dało, ale chodziło o to, żeby zrobić akcję koreańską, w związku z tym, że Korea będzie głównym bohaterem przeglądu filmowego, który rozpoczyna się u nas w poniedziałek, festiwalu filmowego 5 Smaków. Przedstawimy parę nowych filmów z Korei, będzie też jeden film z Singapuru i dwa horrory z Tajlandii podczas bardzo emocjonującej tajskiej Nocy Grozy w piątek 12 listopada. No i właśnie, i chcieliśmy troszeczkę zrobić zamieszania na rynku głównym, żeby pojawiła się taka myśl w głowie widzów, żeby wpaść do kina pod Baranami.
A co jest takiego wyjątkowego w kinie koreańskim, że akurat tam zawędrowaliście?
Festiwal 5 Smaków jest imprezą ogólnopolską. Odbywa się głównie w Warszawie i później repliki trafiają do kilku miejsc w Polsce. Myślę, że organizatorom przyświeca głównie idea taka, że kino Azji jest niezwykle, niezwykle interesujące. To jest bardzo bogata kinematografia, która zawiera filmy z jednej strony często grywające w ogóle z historią kinematografii, bardzo mieszane gatunkowo, bardzo emocjonalne, powiedziałabym. Z drugiej strony jest to często kino mistyczne, jak kino Kim Ki-duka na przykład. I myślę, że właśnie dla tego bogactwa ta impreza jest organizowana i bardzo się cieszę, że trafia także do kina pod Baranami, bo nasi widzowie takie kino zdecydowanie lubią. Dzięki.
Tak.
Słuchajcie, co jest takiego wyjątkowego we flashmobach?
Wyjątkowe są spojrzenia ludzi, zazwyczaj zdziwieni, nie wiedzą, co się dzieje, więc no jest to śmieszne, jest to coś innego, coś, jakiś też sposób na spędzanie wolnego czasu.
Coś ciekawego zrobić z uśmiechem.